W dwa tysiące czternastym roku, jak miałem piętnaście lat, dopiero co się przeprowadziliśmy z rodziną do Niemiec. I mój brat wcześniej grał w ping-ponga. Nie chciał też z tego rezygnować, więc w Berlinie rodzice poszukali mu innej szkoły, e, innego klubu po prostu, w którym mógłby trenować. Wyszło na taki, do którego jechaliśmy ponad godzinę w jedną stronę. Tam chyba było metro plus, po, plus, y, S-Bahn, czyli takie metro nadziemne. A wybrali też ten klub ze względu na to, że po prostu to był jeden z najlepszych klubów tam w okolicy. Ja, żeby też i podszkolić niemiecki, i poznać ludzi i, e, też wesprzeć brata, żeby nie był sam w tym nowym klubie, też zacząłem chodzić na tego ping-ponga i pamiętam, że te dojazdy to była po prostu taka męka, straszne to było. E, właśnie przez to, że to tyle trwało, nie? To były czasy, w których powoli były takie pierwsze gierki na smartfona typu właśnie ten Fruit Ninja, Angry Birds, e, albo Flappy Bird. I zazwyczaj pamiętam, że albo się grało w to, albo się przeglądało Facebooka i scrollowało, albo się oglądało jakieś, y, memy. No i to były dwie godziny dziennie, plus treningi były pewnie z trzy razy tygo-, w tygodniu. To już mamy sześć godzin tygodniowo, czyli dwadzieścia cztery godziny miesięcznie. To praktycznie godzina miesięcznie, znaczy godzina na dzień szła na same dojazdy. No i teraz wyobraź sobie, żeby, wyobraź sobie, ile to jest czasu i ile można zrobić w ten czas, nie? A ten czas tak naprawdę był marnowany, bo raczej nie brałem wtedy żadnej książki ani nic takiego, żeby się pouczyć, yy, tylko właśnie używałem telefonu. Teraz spójrz na swoje sytuacje, nie? Ile razy masz takie coś, że nie wiem, czekasz w przychodni na wizytę u lekarza, albo dojeżdżasz gdzieś autobusem do szkoły, mm, akurat nie masz z kim pogadać i czekasz na jakieś lekcje na przerwie. Jest masa takich punktów w ciągu dnia, w które mógłbyś coś robić, a zazwyczaj wtedy automatycznie wyciągasz telefon i scrollujesz albo TikToka, Instagrama, oglądasz YouTube'a. I zazwyczaj to raczej nie są zbyt produktywne rzeczy, które robisz, tylko właśnie coś, co ci się w ogóle jakby nie przyda w przyszłości i nie odda, nie? I później, pod koniec dnia mówisz sobie, kurde, przecież miałem przeczytać ten jeden rozdział albo, nie wiem, dowiedzieć się czegoś, co było rzeczywiście takie ważne dla ciebie, nie? A nie miałeś na to czasu w ciągu dnia. A teraz zastanów się, czy na pewno nie miałeś na to czasu. Czy właśnie tych luk w ciągu dnia nie mógłbyś, nie mógłbyś wypełnić czymś właśnie takim produktywnym. Ja teraz ostatnio zacząłem sobie jeździć cały czas wszędzie z tym. To jest y, Amazon Kindle Paperwhite i powiem Ci, że to jest chyba jedna z najlepszych rzeczy, jaką ostatnio odkryłem. Żeby właśnie jeździć z Kindlem zamiast z telefonem. W sensie, no telefon też biorę, nie? Ale do drugiej kieszeni Kindla. I teraz każda moja wolna chwila, jeżeli nie mam co robić, to nie wyciągam automatycznie telefonu, tylko Kindla i zaczynam czytać e, książki o programowaniu z różnych aspektów. To jest właśnie taka zasada podstawowego ataku. Coś w typu jak w grach masz, że twoja postać, na przykład, nie wiem, w Metinie, w Minecrafcie, w LoLu, e, w C S-ie, ma jakiś swój podstawowy atak.
Czyli coś, co robi automatycznie, jeżeli tam klikniesz nią na coś. Zazwyczaj to jest właśnie jakieś machnięcie mieczem albo strzelanie z karabinu. Teraz w tym wszystkim chodzi o to, aby twój podstawowy atak z, z codzienności, czyli ten, kiedy właśnie usiądziesz w tym tramwaju i chcesz wyjąć telefon, zamienił na coś innego, czyli na przykład wyjęcie właśnie książki, wyjęcie Kindla, um, nie wiem, wyjęcie swoich notatek ze studiów. Jeżeli jesteś artystą, no to wyjęcie swojego notesu i szkicowanie na przykład tego, co masz wokoło. Teraz wyobraź sobie, jak zostawiasz swoją konkurencję w tyle, jeżeli to robisz w każdej wolnej minucie. Jesteś trochę jak taki normalnie psychopata, jak taka maszyna do nauki i będziesz o wiele więcej wiedział i o wiele więcej się uczył codziennie, co skumuluje się do takich ogromnych rezultatów i naprawdę ci kiedyś odda e, za tą twoją ciężką pracę. Także taka zmiana swojego podstawowego ataku to jest bardzo ważna i fajna rzecz i polecam ci ją. Jeżeli nie masz Kindla, to też ci polecam, bo tak naprawdę każdy e-book, który masz teraz, możesz go sobie przerzucić mailem do tego Kindla i czytać sobie go w, właśnie w tych momentach. Kindle się bardzo długo, Kindle bardzo długo trzyma na baterii. Łatwiej się czyta niż na telefonie, bo możesz sobie zmieniać wielkość ksią- wielkość czcionki i tak dalej. Możesz sobie zaznaczać na przykład dany tekst i on się wtedy, i go podkreślać i on się wtedy zapisuje w takiej liście podkreślonych tekstów. I później nie musisz czego, czegoś szukać w tej książce, tylko masz od razu pozaznaczone te ciekawsze teksty i pamiętasz, że o, to, to sobie zaznaczyłem w tej książce, zobaczę, co tam pisali i wiesz, i możesz sobie powtórzyć, możesz sobie sprawdzić na szybko jakąś informację. <clears throat> To nie jest też jakaś mega droga rzecz, nie? Bo serio na O L X znajdziesz za bezcen te Kindle, a raczej jak kupujesz używkę, to nic się z nimi, nic w nich raczej nie może być tak zepsute, jak na przykład, nie wiem, kupujesz używanego smartfona, tak? No i też jednym z ważniejszych aspektów i takich plusów ponad y, telefonem wobec Kindla jest to, że Kindle też wypuszcza, emituje mniej światła niebieskiego i bardzo często ja na przykład sobie czytam do snu, nie? No i jakbyś to robił na telefonie, to wiadomo, że to jest o wiele mniej zdrowe, ten wyświetlacz z e, telefonu, niż ten z Kindla. Plus możesz sobie mega zmniejszyć jasność na nim mm, i też nie rozpraszają cię wszystkie inne rzeczy, bo tam nie ma jakby innych funkcjonalności. No chyba, że ja o tym nie wiem, ale mm, nie ma tych wszystkich social mediów, gierek i tak dalej, które masz na telefonie, nie? No i to wszystko, co chciałem Ci przekazać na dzisiaj. Dzięki, że jesteś. Jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do takiej społeczności na Discordzie, w której zbierają się właśnie tacy ludzie jak Ty i ja, mm, którzy dzielą się właśnie takimi różnymi aspektami z życia, jakimiś tipami i yy, interesują się programowaniem, ale też niekoniecznie, po prostu tym, żeby codziennie być lepszym człowiekiem, to zapraszam Cię, pierwszy link w komentarzu. Trzymaj się i cześć.